Cześć, witam was serdecznie, ale mam brudny obiektyw. Dobra, teraz możemy działać. Cześć, witam was serdecznie w nowym filmie na moim kanale, z nowym kolorem włosów, przeziębiona w nowym roku, ale witam serdecznie. No i dzisiaj, jak widzicie po tytule, Caroline Derpieński. Mimo iż wiele osób ma tej pani dosyć, to też bardzo lubicie moje filmy z tej, no nie wiem, czy mogę to nazwać serią, ale lubicie, kiedy oglądam jej jakieś wywiady, występy. No i słuchajcie, pojawił się odcinek już chyba jakiś czas temu, Derpieński w ogniu pytań. Co ciekawe, to jest to sezon pierwszy, odcinek pierwszy i słuchajcie, od tamtego czasu nie ma żadnych innych odcinków, więc nie wiem za bardzo, czy to dalej będą kontynuować, czy nie, ale dzisiaj sobie właśnie to obejrzymy, zobaczymy, o co chodzi. Z tego, co się orientuję, to po prostu Caroline będzie odpowiadała na pytania, więc zobaczymy, o co kaman. Przygotowałam sobie herbatę z miodem na moje bolące gardło. Na szczęście pochorowałam się dopiero po powrocie z ferii, więc nie jest źle. Mam nadzieję, że wy nie chorujecie, bo to chyba każdego musi złapać chociaż raz w ciągu zimy, prawda? Więc, moi drodzy, oglądamy.
Oczywiście, jak to królowa dolarsów, mam zawsze dolarsy przy sobie, a na nich dzisiaj, kochani, znajdują się pytania. Także, kochani, specjalnie dla Was Dollars Queen, Diamonds Queen odpowie na kilka hot, prosto z majamskim słońcem, kilka pytanek. Pierwsze pytanko. Jak myślisz, czemu ludzie nie dowierzają w twoją karierę? Wiecie dlaczego?
Są zazdrośni.
Bo każdy chce być jak Caroline Derpieński, a ja jestem tylko jedna.
Wydaje mi się, że już nie tylko chodzi o to, że to jest tam lekką ściemą, ale to też wszystko połączyło się w czasie z Natalią Janoszek, nie? Więc teraz ludzie są bardzo wyczuleni. Kiedyś nie byli. Ja zrobiłam film na temat takiej jednej dziewczyny. Podlinkuję go wam na dole, bo nawet nie pamiętam jej imienia, która po prostu sfałszowała calusieńką karierę. Ja nawet nie wiem, czy ona jeszcze coś robi, muszę zobaczyć, ale po prostu wymyśliła sobie karierę. Nie wiem, czy do tego koniec końców doszła, chyba w sposób negatywny, że takie kanały jak ja mówiliśmy o niej właśnie, że wszystko zostało wymyślone, no ale w sumie tutaj chodzi o to, że czy atencja dobra, czy zła, ważne, że mówią, tak? Więc...
Jako nastolatka próbowałaś swoich sił w modelingu. To jest to, czym chciałaś zajmować się od zawsze. Czy miałaś jeszcze jakieś pomysły na swoją przyszłość? A więc ja od zawsze marzyłam, żeby być piękna i bogata, ale to przyszło niechcący. Czy zdarzały ci się momenty zwątpienia, chęć poddania się w dążeniu do celu? Jeśli tak, jak sobie z tym radziłaś? Szczerze mówiąc, Caroline Derpieński nie przejmuje się hejtem, przejmuje się tylko, jakby był minus na koncie.
No ale to faktycznie, słuchajcie, czy to wszystko jest cyrk, czy ona to zmyśla, czy nie. Każda osoba, która gdzieś pokazuje się No nie publicznie, ale wiecie, w telewizji, nawet na YouTubie, no trzeba mieć do siebie dystans, trzeba pamiętać, aby nie brać do siebie rzeczy tak do serca, trzeba pamiętać, że wiele osób chce po prostu zranić, no i mieć, żeby to po nas spływało po prostu, tak? Więc nie powinna się przejmować. Wiele osób na przykład w ogóle nie czyta komentarzy na swój temat albo jakichś artykułów na pudelku, aby po prostu ominąć tego, żeby to tam się gdzieś do głowy nie wkradło, bo no nie jest to warte psucia humoru, że tak powiem.
Także mam ogromne wsparcie w partnerze, oczywiście w Miami nie ma hejtów, w Polsce jest trochę, ale tak jak mówiłam, każdy chce być jak ja, więc nie ma czym się przejmować.
Nie wiem jak wy, ale ja oglądam dużo zagranicznych vlogerek, takich lifestyle'owych i dziewczyny bardzo często z mniejszych miast w Ameryce przeprowadzają się do LA, do Miami i bardzo często wracają do tych miast rodzinnych, bo mówią, że LA i Miami za bardzo je zmienia albo że jest po prostu strasznie, że pod względem wyglądu mogą was bardzo zjechać, jeżeli chodzi o branżę właśnie jakąś taką telewizyjną, content creator i tak dalej. Więc no nie powiedziałabym, że w Miami hejtu nie ma, no ale cóż, Jack ją wspiera. I tutaj akurat, czy to jest Jack, czy ktoś inny, bardzo dobrze, że ktoś ją w tym wszystkim wspiera, że no wiecie, jej się to opłaci koniec końców. Ja tak naprawdę nie siedziałabym tutaj, gdyby nie Darren, no bo sama założyłam swoje konto, sama wiele razy próbowałam nagrywać filmy, potem je kasowałam, robiłam to jeszcze i tak dalej, ale to Darren dał mi tego kopa takiego, mówiąc rób to. I to on powiedział, że nie wiem, nie przejmuj się, że na przykład chcesz mieć więcej czasu na nagrywanie filmów, a mniej na pójście do pracy, to jest naprawdę warte, to jest warte tego, zobaczysz jeszcze. No i wiecie, dosłownie parę dni temu obchodziłam 9-lecie mojego kanału, to jest po prostu niesamowite, więc zobaczcie, jak można przejść od tego, że ogląda się gdzieś YouTube'a, myśli się, że nigdy nie będzie się nagrywało i teraz tutaj siedzę i jest to moja praca na pełen etat. Podczas tej mojej całej drogi na YouTubie dużo się nauczyłam i dla osób, które nie obserwują mnie na Instagramie, pozwolę sobie tutaj podziękować wam wszystkim, że ze mną jesteście. Czy mnie obserwujecie od tygodnia, dwóch, czy właśnie może od 9 lat. Naprawdę bardzo wam dziękuję, bo bez was naprawdę bym tu po prostu bym tu nie siedziała i nie pracowała, robiąc to, co tak bardzo lubię. I no nauczyłam się wiele podczas bycia na tej platformie. Wiadomo, jedną z rzeczy jest właśnie to, żeby nie przejmować się hejtem, którego ja na szczęście nie miałam okazji doświadczyć. Naprawdę mam tak wspaniałych widzów, że wiecie, komentarz od jakiejś randomowej, losowej osoby raz na rok, która mi powie, że jestem taka czy siaka, naprawdę po mnie spływa. Więc naprawdę dziękuję, że jesteście. Dziękuję bardzo też osobom, które zaczęły mnie oglądać podczas mojego lifestyle'owego kontentu, ale jak zmieniłam, no nie gwałtownie, ale powoli zmieniłam tematykę mojego kanału, to ze mną zostaliście. Naprawdę jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna. No i słuchajcie, tu będzie dobry moment, abym wam troszkę opowiedziała o czymś, co naprawdę ulepsza moją pracę. No bo jak wiecie, moje filmy są oparte na takim komentary, na takich trochę amatorskich filmach dokumentalnych, pogadankach, teorie spiskowe i tak dalej.
No i w związku z tym spędzam bardzo dużo czasu, robiąc różne researche online. Do tego, słuchajcie, używam przeglądarki Opera. Dzięki trybowi Lucid mogę oglądać filmy bez tracenia jakości oraz ulepszać je zaledwie jednym kliknięciem. Wszystko jest spersonalizowane, więc możecie wybrać poziom wzmocnienia jakości w ustawieniach, tak jak właśnie widzicie tutaj, macie przed i po. I dla mnie jako osoby, która tworzy te filmy, naprawdę jest to bardzo ważne, aby też oglądać inne materiały w wysokiej jakości. Bardzo lubię to, że wszystkie moje karty są starannie zorganizowane w grupy. Dzięki temu mogę uniknąć bałaganu w moim miejscu pracy, czyli w internecie. Coś, co słuchajcie, z dwa razy zrobiłam na komputerze Darrena, zamknęłam mu przypadkowo wszystkie karty i to była tragedia, bo to były jego karty, wszystkie, wiecie, te taby otwarte, no, na potrzeby pracy, więc nie było kolorowo, nie był on za szczęśliwy, więc tutaj można tego uniknąć. Jedną z moich ulubionych opcji jest to, że na pasku bocznym mam wszystko razem, czyli mam WhatsApp, mam Instagrama, mam TikToka, mam muzykę, no i mam też Arię. Dzięki temu mam bardzo łatwy dostęp do wszystkiego i już Wam tłumaczę, kim jest Aria. Aria jest naprawdę niesamowitym dodatkiem do mojej pracy. Jest sztuczną inteligencją opracowaną przez Operę we współpracy z OpenAI. Jest dosłownie jak osobista asystentka. Dzięki Arii zrobienie researchu do kolejnego filmu naprawdę jest dużo łatwiejsze, no bo to jest też część robienia filmu, która zajmuje tak naprawdę najdłużej, zrobienie tego researchu. A tu wystarczy, że napiszę na przykład Caroline Derpieński i słuchajcie, Aria wszyściutko w ciągu sekund wyszukuje wszystkie informacje, które potrzebuję. Oczywiście mogę to też robić właśnie na tej samej karcie, co wyszukiwanie innych rzeczy w internecie, więc wszystko jest w jednym miejscu. Naprawdę polecam Wam przeglądarkę Opera, bo nawet jeżeli nie pracujecie przy użyciu internetu, to na przykład nawet jak jesteście na studiach, jest to bardzo fajne, że właśnie tu możecie sobie działać, tu zapytać Arię o jakiś research, no wszystko idzie dużo bardziej płynnie, sprawnie i bardziej skutecznie. A czy wspomniałam też o tym, że możecie włączyć automatyczną blokadę reklam? Coś, co jest często bardzo irytujące, wchodzimy na różne strony, te reklamy nam wyskakują, jednym kliknięciem możecie się ich pozbyć. Dzięki temu nie zobaczysz już nigdy tych przypadkowych reklam na swoich ulubionych stronach internetowych. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli VPN. VPN jest całkowicie nieograniczony i bezpłatny, a jest on bardzo ważny przy tym, by zostać bezpiecznym w internecie, no i też oglądać na przykład filmy z zagranicy. Jeszcze raz polecam serdecznie, no i wracamy już do Caroline.
Jaka jest twoja ulubiona współpraca modelingowa z czasu bycia Karoliną, a jaka Caroline? Także tak jak mówiłam, a Karolina, która spędziła większość czasu, większość życia w Białymstoku ze względu na rozwód rodziców, umarła. Urodziłam się w Nowym Jorku, mój tata jest Amerykaninem, matka jest Polką i jej cała rodzina, jak i ona spędziła życie w Białymstoku, dlatego ja chcąc nie chcąc musiałam po rozwodzie rodziców zostać przy matce.
Nie mieliśmy pieniędzy, a ja zawsze interesowałam się branżą beauty, kosmetykami, ubraniami. Nie miałam pieniędzy, nie miałam
Ale moment, moment, pytanie było o tym, gdzie pracowała, z kim pracowała, a ona tutaj mówi, że nie miała pieniędzy.
ani jednej luksusowej torebki, ani moich ukochanych butów Louboutin. Także zarabiałam jako hostessa,
Louboutin. Tak się chyba nie wymawia, ona to robi specjalnie, tak? Zobaczmy, jak się wymawia. Caroline mówi Louboutin, a tutaj mamy filmik, tak?
C'est Christian Louboutin.
Louboutin. Przepraszam, że wyglądam jak zombiak, ale właśnie dostałam ataku kaszlu takiego, że matko jedyna.
rozdawałam ulotki, byłam normalną dziewczyną, ale już tak czułam, że kiedyś nastąpi ten dzień, kiedy będę Dollars Queen. Po prostu ja czułam, że nie pasuję do rówieśników, dlatego się nade mną w szkole znęcali, dlatego był też ogromne niezrozumienie co do mojej osoby.
Ale ona w ogóle nie odpowiada na pytanie.
Także ulubiona współpraca modelingowa, szczerze mówiąc, za czasów bycia Karoliną nie ma czegoś takiego, bo czułam, że ja nie osiągnęłam nic, dlatego ten rozdział zamykam, także nie ma
No. Nie no, nie ma niczego takiego, bo modelką nie byłaś wtedy, tylko pracowałaś roznosząc ulotki, więc ona owija w bawełnę strasznie, nie?
żadnego sukcesu, jedynie nabywanie doświadczenia. A ulubiona współpraca modelingowa za czasów Caroline to jest współpraca z Philipem Pleinem.
A teraz?
To jest moja inspiracja, inspiration. Także ja wypuściłam swoją, kochani, kolekcję.
To są te sukienki, co były z AliExpress, prawda? Ale nie było o tym wcale aż tak głośno tak naprawdę, nie? Myślałam, że będzie głośniej. Ale to faktycznie, no, sukienki z AliExpress czy tam Alibaby, nie? W ogóle handmade by Caroline, tak? Że ona niby sama <laughs> siedziała i to szyła.
Kiedyś na jednym z wywiadów powiedziałaś, że odkąd stałaś się Caroline Derpieński, nie masz kompleksów. Czy możesz zdradzić, jakie miałaś wcześniej? Także aktualnie to rozwiązuje wszystko oczywiście i moja charyzma, jak wiemy, charyzma jest najważniejsza, oprócz dolarsów i diamondsów. Czym jest dla ciebie sukces w życiu? Moim największym sukcesem w życiu i przepustką do dolarsów jest oczywiście poznanie mojego partnera Jacka.
Co ja już nie wiem, co mówić. Po prostu to wszystko jest taki pic na wodę. I ona taka chyba trochę nudna się już zrobiła, nie? Już nie ma tego takiego wow.
Uzdolniona muzycznie, czy myślałaś kiedyś, żeby swoją karierę kierować w tą stronę? Oczywiście, jak to oglądacie i znacie jakichś dolarsowych producentów muzycznych, kochani, ja jestem otwarta, call me, call me baby, call me.
Oj nie.
Nie, bo to będzie tak jak Paris Hilton miała piosenkę i to nie było dobre. To nie było dobre.
Even though the gods are crazy, even though the stars are blind. Masz piękną sylwetkę, jak o nią dbasz? Masz swój ulubiony sport. Także, kochani, szczerze mówiąc, ja jem wszystko. Każda sylwetka jest piękna, nie ma co się przejmować. Moje lobstery, czyli seafood, zdrowy, warzywka, owocki. Ale jeżeli masz ochotę jeść codziennie pizzę, go for it, jedz to. Najważniejsze, żebyś był w życiu szczęśliwy. Jeżeli masz, nie wiem, czujesz, że 5-10 kilo więcej, jeżeli chcesz, to uprawiaj więcej sportów, ale ja polecam, że w życiu, rada od Dolarsowej Królowej, nie odchudzaj się na siłę, żyj tak, żeby być szczęśliwym i jedz co chcesz.
No, niby tak, niby jedz co chcesz, ale ja wam polecam, jeżeli używacie Netflixa, obejrzyjcie sobie Jesteś tym, czym jesz, coś takiego i tam jest eksperyment na bliźniakach, jest on naprawdę bardzo dobry i ja widziałam dużo różnych filmów dokumentalnych na temat żywności i tak dalej i powiem wam szczerze, Darren mówi, że tak nie było, ale jego przejście na pesketarianizm te już 7 lat temu, 8, coś w tym stylu, to było po obejrzeniu jednego z takich filmów, które właśnie uświadamiają, jak wygląda cały biznes mięsny, więc no, każdy może jeść co chce i jest jedno życie, ale są, słuchajcie, już badania, że można sobie to życie, no, wydłużyć, tak?
A jeżeli chodzi o mój ulubiony sport, oprócz łóżkowych moich igraszek z Jackiem, polecam oczywiście siłownię.
Sport. <laughs> Sport. Jaki polecasz sport? Siłownię. No dobry sport, Caroline, dobry.
Jaki jest twój największy talent? Także wy oczekujecie, że może talent aktorski, ale nie, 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 kochani, ja po prostu jestem taką wariatką i musicie się do tego przyzwyczaić, bo ja się nie zmienię. Dolarsowa Królowa jest jedna i niezmienna.
Jak ona jeszcze teraz powie o tej dolarsowej królowej, to ja to po prostu wyłączę, bo to już jest tak, to już jest nudne. Caroline już, ona wiecie, naprawdę zaszokowała na 5 minut i to jest koniec chyba, nie?
Także musicie zapamiętać to, tego jeszcze nie mówiłam. Mój największy talent, kochani, to oczywiście bycie bizneswoman.
Właśnie Stanowski chyba będzie robić z nią jakąś serię filmów, tak? Chyba jakiś film będzie, coś w tym stylu? To będzie ciekawe.
Które zadanie podczas udziału w Damach i Wieśniaczkach było dla ciebie najtrudniejsze? Szczerze mówiąc, najtrudniejsze to było praca ze zwierzętami. Chcę, żeby zarówno ludzie, jak i zwierzęta czuli się przy mnie komfortowo, dolarsowo. Już nadużyłam tego wyrazu, ale kochani, pamiętajcie, musicie to powtarzać minimum 69 razy dziennie.
No, nadużywasz, no. Tak, na pewno.
Także tak, praca
Ja nie dolarsowo, to ja funtowo. Funtowo. Mieszkam w Szkocji, więc funtowo i ja będę funtową królową. Może być tak? Ona jest dolarsowa, ja jestem funtowa. <laughs> Yeah, I went out.
Blue bins.
I went out too. I went out hours.
Stole them.
Dzisiejsze nagrywki nie idą po mojej myśli, powiem wam. Jestem tak zakatarzona. Przed chwilą było mi mega niedobrze. Dostałam ataku kaszlu, a teraz Darren przyszedł i powiedział, że ktoś nam skradł śmietnik. <laughs> Jutro trzeba wynieść śmietnik z wszystkimi puszkami, z jakimś tam plastikiem i naszego śmietnika nie ma. I chyba ktoś go ukradł. Więc świetnie, dobra.
Co najlepiej wspominasz z udziału w programie Damy i Wieśniaczki? Także szczerze mówiąc, kochani, najbardziej wspominam atmosferę rodzinną. Pani Katarzyna, jak i jej partner zadbali o to, żeby stworzyć coś, czego nie zaznałam w United States.
Wiecie co, ona nawet w sposób, w jaki mówi, to jest wszystko takie bardzo sztuczne i nieszczere. Tak mi się wydaje, że to wszystko jest, że to jest taka totalna postać i nie mówię tylko o tej karierze i tym Jacku, ale że po prostu ona to jest totalna postać. Tak jak Paris Hilton. Słyszeliście kiedyś, jak naprawdę Paris Hilton brzmi i jaka naprawdę jest? Znaczy, z tego, co mówi jej rodzina, to jest, wiecie, Paris Hilton a Paris to są zupełnie dwie inne osoby.
Że mogli sprawić, że czułam się ich dosłownie członkiem rodziny. Dostawałam codziennie przed snem kakałko. Pani Katarzyna przed snem robiła mi takie dosłownie błogosławieństwo przed snem. Doceniam to bardzo. Doceniam to bardzo. Już jako nastolatka byłaś bardzo odważna, chciałaś osiągnąć sukces. Nawet sama napisałaś do projektantki, czy możesz pójść w jej pokazie. Skąd była w tobie ta siła, by przez cały czas przejść do przodu? Także szczerze
Dlaczego ja mam wrażenie, że ona sama wymyśla te pytania? W sensie ona czyta i ma z tym problem.
mówiąc, ja zawsze byłam odważna. Nie byłam aż tak odważna, ponieważ czułam się taka insecure, ponieważ nie miałam dolarsów, nie miałam.
Zawsze byłam odważna, ale nie zawsze byłam odważna.
Musiałam spać z moją mamą przez całe życie na jednym rozwalonym łóżku i to jest prawda. Oczywiście nie byłyśmy jakieś bardzo, bardzo
Jak podkreśliła. I to jest prawda, no bo wszystko inne nie jest. <laughs>
biedne, byłyśmy takim medium class. Czasami było nas stać na, wiadomo, ciuchy z galerii, ale nie miałam żadnych drogich ubrań. Nie miałam swojego pokoju, to znaczy fizycznie był w domu, tylko jest zawalony gratami, jest traktowany jako taki składzik, piwnica na wszystkie po prostu graty sprzed paru dziesięciu lat, ponieważ moja mama jest bardzo sentymentalna. Może to wynika z tego, że czuję się taka niespełniona w życiu.
Tutaj trochę się coś nie klei, bo ona mówi o tym, że musiała spać na jednym łóżku przez całe życie, ale drugie pomieszczenie było. No nie, było, tylko było zawalone gratami. Mówi, że dużo nie mieli, ale byli tej takiej średniej klasy, tak? Więc no...
Ja na szczęście teraz się czuję spełniona i właśnie nie potrzebuję zagracać swojej przestrzeni, żeby potem wspominać dobre czasy, tylko ja po prostu zarażam ludzi tą Pozytywną z Miami energią.
Ona w ogóle jak na taką osobę, która mówi dużo o pieniądzach, o kreacjach, tam założyła Instagrama dla swojego samochodu, to domu nie pokazuje, nie? Żadnej z tych nieruchomości, ani nic, więc nie to, że musi, ale pokazuje jakby dosyć dużo ze swojego życia, nie? Więc ciekawe jest to, że nigdy nie pokazuje jakichś wnętrz, na przykład na święta, czy coś w tym stylu, nie?
Uważasz, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie czy bogactwie? Oczywiście, że w biedzie. Mam nadzieję, że biedy już nigdy nie zaznam, dlatego to jest powód, dlaczego nie mam tych przyjaciół, dlaczego mój partner Jack jest moim jedynym przyjacielem. Brakuje mi przyjaciół, dlatego zainwestowałam $4000 w mojego liso pomeraniana, ponieważ uważam, że zwierzęta są lepsi niż ludzie często.
Niby tak, ale słuchajcie, wystarczy, że przez tydzień czy dwa wasz pies będzie karmiony przez inną osobę, to już o was zapomni, no nie? Już nie będziecie aż tak ważni dla niego, <laughs> więc...
I też płaczę w poduszkę, ale tego nie zobaczycie. Nie, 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 nie.
Czy to było emitowane w telewizji, czy tylko na playerze? Bo nie wygląda mi to w ogóle na program telewizyjny, nie ma żadnych przejść, edycja jest fatalna, w sensie nic nie wycinają, tylko jakby ktoś jej powiedział, że ma być pytanie po pytaniu, więc ona musi szybko myśleć i ona też jakby, jak nie wie co powiedzieć, to tylko wrzuca to Miami, dolarsowa i w ogóle nie odpowiada nawet na pytania, nie?
Skąd miłość do Versace? Tutaj, kochani, szczerze mówiąc, namówił mnie Jack, ponieważ wszystkie jego przedmioty, wszystkie jego ubrania, wszystko, wszystko, wszystko jest Versace. Ile ten człowiek wydał pieniędzy w życiu na takie bzdety? Ludzie głodują, ludzie potrzebują pomocy, a on cały się obkupił w Versace. Ale na szczęście, dlatego kocham Jacka, wydał parę milionów dolarów ostatnio na pomoc charytatywną dla kotków.
Jack obkupił się w Versace, ludzie potrzebują pomocy, a on wydał 4 miliony na koty. Co? W ogóle tu się nic nie klei, co ona mówi. W sensie, naprawdę, ona to chyba wymyśla w tym momencie, w którym czyta te pytania. <laughs> Potem pewnie w domu to ogląda i się łapie za dolarsową głowę i mówi, co ja nagadałam za głupoty.
Co cię najbardziej motywuje w życiu? Najbardziej w życiu motywuje siebie samą, ponieważ na końcu dnia, kiedy wszyscy nas zawodzą, a na końcu dnia jesteśmy my w swoim własnym ciele, o które musimy dbać od wewnątrz i od zewnątrz.
Przed chwilą mówiłaś, że można jeść wszystko i trzeba jeść wszystko i nie patrzeć na nic innego, a teraz mówisz, że trzeba dbać o wnętrzności?
To, co mamy tutaj, czego nikt nie widzi, to musimy dbać o nasze zdrowie psychiczne.
Ale znowu ona w ogóle odjeżdża od pytania, nie? W ogóle mówi na zupełnie inny temat.
Najbardziej motywuje mnie walka o moje zdrowie psychiczne. Ja się niczym nie przejmuję. Ja mam gdzieś hejt. A moją ulubioną bajką z dzieciństwa jest Królewna Śnieżka, ponieważ z kilku rzeczy.
No uwaga.
Wiedźma w Królewnie Śnieżce codziennie pytała się zaczarowanego lustra: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie, a lustereczko odpowiadało wiadomo co. I słuchajcie, ja jestem taką Śnieżką w życiu, a moi tacy hejterzy i osoby zazdrosne, zazdrosne larwy to są właśnie takie wiedźmy, co codziennie pytają się lustereczka, czy są lepsze od Śnieżki, a lustereczko mówi szczerze, że Śnieżka jest lepsza. Także kochani, ja...
Ja jestem chyba taką larwą, co? Bo te filmy z Caroline Derpieński u mnie zawsze się, no, oglądacie je i oglądają je też osoby, które mnie nie obserwują. Prawdopodobnie w większości te, które mnie nie obserwują i pojawiają się komentarze, że moje komentary to jest po prostu czysta zazdrość. Ale ja uważam, i już to wcześniej mówiłam, że Caroline jest ładną dziewczyną, no ma pomysł na siebie, a komentary to komentary, nie? Powiem wam tak, że jeżeli ma tyle kasy, ile mówi i tego Rolls Royce'a, no to jest czego zazdrościć, nie?
Jaka piosenka najlepiej opisuje twoje doświadczenia z życia? Money, money, money. Akurat ta piosenka była taka przewodnia i teraz każdy w Polsce ją nuci przeze mnie, za to, że wybrałam ją jako jedyną.
To w ogóle nie jest to, że to jest bardzo popularna piosenka. Nie, nie, to w ogóle nie jest to.
Kochani, mam tutaj wybrane komentarze z moich social mediów, także let's start. Uwielbiam twoją kreację, widać, że jesteś inteligentna i nie robisz niczego nieprzemyślanego. Powodzenia. Kochani, kreację to ja ubieram tylko Versace i Dior, także no nie masz racji. Szacun za pokazanie się w naturalnej odsłonie i bez żadnego Photoshopa. Wiele dziewczyn tego potrzebowało. Szczerze mówiąc, akurat Instagram jest trochę takie, wiadomo, poprawiona twarz, poprawione to. Ja się nie wstydzę, że kocham FaceApp, Photoshop, jednak ja często tak mam, że wyglądam 10 na 10 w swoich oczach w lustrze, ale kiedy na przykład ktoś zrobi mi zdjęcie w złym świetle albo pod nie tym kątem, a chcę wyglądać tak samo podobnie, jak czułam się w swojej głowie jeszcze przed sesją, to ja przerabiam sobie twarz, poprawiam makijaż.
Ale powiem wam, że tutaj się zgodzę, bo sama też często tak mam i wy pewnie też, że patrzycie w lustro i jest wow, wyglądam super, wow, mam takie fajne włosy, dobry makijaż. Ktoś robi wam zdjęcie albo sami sobie robicie to zdjęcie i wygląda się po prostu jak ziemniak, nie? W ogóle nie wyglądamy tak samo, jak widzą to nasze oczy. Nie wiem, czy to my jesteśmy jacyś, nie wiem, patrzymy przez różowe okulary czy co, ale faktycznie to wygląda inaczej, więc ja się jej nie dziwię. Ale ona używa tej opcji na FaceAppie takiej bardzo mocnej do zmiany twarzy, naprawdę. Ja wam teraz pokażę, jak też mogę wyglądać jak Caroline Derpieński, bo ona używa tej chyba takiej najbardziej mocnej opcji zmiany twarzy. Nawet nie zmiany twarzy, tylko to jest opcja makijażu, ale jak klikniecie na najwyższą tam cyferkę, to wszystkie dziewczyny wyglądają tak samo, więc zobaczcie, tu jestem bez, a tu jestem po.
I to jest, słuchajcie, twarz, którą bardzo często widać na Instagramie, bo dziewczyny właśnie tak trochę przesadzają z tą obróbką. Tym bardziej, że wiecie, patrzymy na Instagrama Caroline, a na wideo tutaj, no to są dwie inne twarze. To nie jest tylko poprawienie czegoś, to jest totalna zmiana.
Jeszcze przed sesją, to ja przerabiam sobie twarz, poprawiam makijaż, może ściskam czasami talię, powiększam tyłek.
O, no to ona wszystko zmienia.
Ja się nie wstydzę tego, że jestem dosłownie też królową przerabiania zdjęć, ale musimy to znormalizować. To nie jest nic złego, każdy z nas poprawia sobie zdjęcia i
Znaczy, no to jest złe, dlatego że ja na przykład nigdy nie byłam taką osobą, ale bardzo dużo młodych dziewczyn i mężczyzn patrzą na takie zdjęcia i myślą, że to jest wszystko prawdziwe i wtedy dążą do tej idealności instagramowej i często no, dąży to do złej realizacji. I to, wiecie, no, wprowadza w ogromne kompleksy i tak dalej. No dobrze, że ona mówi, że to przerabia i mam nadzieję, że to dotrze do osób, które ją uwielbiają i na przykład zazdroszczą jej wyglądu, no bo na Instagramie ona wygląda zupełnie inaczej, więc jeżeli ktoś to teraz ogląda, to pamiętajcie, że to, co widzicie w internecie, nie musi być prawdą i większość rzeczy, które widzicie w internecie, nie jest prawdziwa.
ja wrzucam więcej diamentów do kawy. Mam cukier diament. Ajajaj, czemu oni nadal nie mają ambasadora porządnego? Uważam, że Caroline Derpieński musi mieć własny cukier. Ale szczerze mówiąc, to byłoby zbyt biedne, ponieważ jeżeli ja jem prawdziwe diamenty, wsypuję do kawy i w ogóle, wsypuję do potraw, czyli jem, tak, pełnoetatowo, to nie może być zwykły cukier. Ale pomyślimy, chcecie biedny cukier diamentowy?
<laughs> Wyobrażacie to sobie? Taki kupiec, biedny cukier diamentowy. Nie, biedny cukier diamondsowy od Caroline. <laughs> I mi się wydaje, że jak oni by jej zaoferowali jakąkolwiek kwotę, to ona by się zgodziła tylko po to, żeby być na jakimś produkcie. <laughs>
Mówcie co chcecie, ale to jest naprawdę inteligentna dziewczyna, wie co robi i świetnie zna sarkazm i ironię. Dziękuję, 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 ale ja naprawdę spożywam diamenty do kawy.
Ona dobrze wie, co robi. Ona naprawdę dobrze wie, co robi. I to jest troszkę inne podejście niż podejście Natalii Janoszek. Dlatego, że tutaj widać, że Caroline odgrywa rolę i jej to idzie. I my to oglądamy. Więc wyszło, no wyszło.
Ty powinnaś zrobić ze sobą reality show. Totalnie bym obejrzała. Nie tylko ty, ale 99,9% Polaków, w tym 0,1% to są zawistne larwy.
Ja bym obejrzała, ja naprawdę bym obejrzała, wydaje mi się, że wszyscy by oglądali, chociaż powiem wam, że naprawdę jeżeli ona dalej będzie tylko mówić, ona musi czymś innym zszokować, bo cały czas już mówienie o tych diamentach i dolarsach, no to już jest takie trochę, no, przejedzone, nie?
Cieszę się, że mogłam się odnieść do tych wszystkich komentarzy. Jesteście naprawdę ekstra, a kto nie jest, niedługo będzie dzięki wpływu Caroline Derpieński. No i oczywiście oby śnił się Wam Diamond. No i dolarsowego dnia, dolarsowych snów i do zobaczenia w kraju Kardashian Family.
Dolarsowe, dolarsowe.
Do zobaczenia w Miami.
To jest chyba jej nowy tekst, tak? Że to jest Kardashian Family kraj, tak? Że to jest coś takiego. To chyba będzie teraz cały czas powtarzała. Ja domyślam się, że dużo wytnę z tego odcinka, bo naprawdę większość tych pytań czy czytania komentarzy przesiedziałam nic nie mówiąc, bo po prostu było to nudne. Oni ten odcinek zrobili tak monotonnie, nic nie zmontowali, nic ciekawego się nie działo, że no myślałam, że będzie większy potencjał tego. Zobaczmy, czy coś nowego tutaj się dzieje u Caroline, jeżeli chodzi o bycie na salonach. Tu jest zdjęcie, które ma pokazywać, że ona jakieś produkty wypuści, tak? I jest dollarsowo.com. I ta strona, słuchajcie, no nie wygląda dolarsowo. Wiadomo, że jest jeszcze w budowie, ale spójrzcie na to. W ogóle sklep obsługiwany przez Shopify. Osoba z tak dużą ilością kasy i otwiera stronkę internetową na Shopify? Serio? Dolarsowo? Co to będzie? To nie będą jakieś produkty wysokich lotów, prawda? To będzie coś takiego robionego po taniości, mi się wydaje. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Czego oczekiwałam? Oczekiwałam więcej. Myślałam, że będzie to bardziej takie rozrywkowe, a niestety były trochę lekkie nudy. W ogóle zrobiło się o niej jakoś cicho ostatnio, nie? Chyba nie ma żadnych kontrowersji. Czy to już jest może jej koniec? Bo tak wiecie, trochę powiało nudą, troszkę się zrobiło ciszej. Nie wiem, nie wiem, może dlatego, że będzie jakiś wielki boom, właśnie na przykład dollarsowo.com, czy piosenka, czy coś. Może ona czeka, aż ktoś się do niej zwróci, żeby właśnie wydać album muzyczny albo jakieś reality show zrobić. No nie wiem, zobaczymy co dalej, zobaczymy. Ja wam dziękuję w tej chwili serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka na moim kanale i do zobaczenia już w następnym. Pa, pa!